Leier Polska S.A. to jeden z największych i najnowocześniejszych producentów na polskim rynku wyrobów dla budownictwa z betonu oraz ceramiki budowlanej. Firma działa na polskim rynku od 1988 roku. Domeną Leiera jest produkcja prefabrykatów, elementów żelbetowych czy nadproży sprężonych. To cztery zakłady wyposażone w nowoczesne ciągi technologiczne, zakład prefabrykacji betonu w Malborku oraz trzy cegielnie w Woli Rzędzińskiej koło Tarnowa, Markowiczach koło Biłgoraja oraz Skierniewicach koło Gliwic. W fabrykach wdrożono innowacyjne rozwiązania mające na celu przystosowanie maszyn i ciągów produkcyjnych, w których zastosowano koncepcje zaproponowane przez pracowników. Tego rodzaju modernizacja zwiększyła wydajność i usprawniła proces produkcji materiałów dla budownictwa. Historia firmy rozpoczyna się w 1965 roku w Austrii, w Horizon, rodzinnej miejscowości Michaela Leiera.
Zaczynał od całkiem niewielkiego przedsięwzięcia, sklepu spożywczo-gospodarczego. Później zaczęła się produkcja elementów betonowych. Na początku była to bardzo, bardzo prosta produkcja. Później przyszły stropy prefabrykowane i firma rozwijała się stosunkowo nieźle na rynku austriackim.
Firma Leier zaczęła prężnie się rozwijać po uwolnieniu żelaznej kurtyny. Wtedy Michael Leier zaczął inwestować poza Austrią.
Największy potencjał zgromadzony jest na Węgrzech i w Polsce. Potencjał produkcyjny. W Polsce mamy trzy zakłady. Zakład w Malborku, który pierwszy został tutaj uruchomiony.
Grupa Leier Polska to również trzy cegielnie w Woli Rzędzińskiej, Markowiczach i Skierniewicach. W podtarnowskiej Woli Rzędzińskiej znajduje się główna siedziba Leier Polska. Jednak historia samej cegielni oraz produkcji cegły jest znacznie dłuższa. Wysoce prawdopodobne jest to, że w Tarnowie pierwsza cegła została wypalona około 1330 roku. Cegła to najpopularniejszy surowiec budowlany, jednak o jej właściwościach i mnogości odmian niewiele się mówi.
Gdy zdecydowano o budowie zamku na naszym wzgórzu na Marcince. Następne budowle powstawały systematycznie i cały czas te małe cegielnie polowe funkcjonowały, dostarczając cegły do budowy miasta, które powoli przekształcało się z zabudowy drewnianej na zabudowę ceglaną.
Cegielnia w Woli Rzędzińskiej swoją produkcję rozpoczęła w 1965 roku jako Tarnowskie Zakłady Ceramiki Budowlanej. W grudniu 2000 roku została sprywatyzowana i przejęta przez Michaela Leiera. Długi okres działania zakładów przekłada się na zatrudnienie kolejnych pokoleń pracowników. Właściciele firmy dostrzegają zalety tego rodzaju struktury pracowniczej. Zakład często też bazuje na rozwiązaniach technologicznych proponowanych przez zatrudnionych.
Niemieckie przysłowie mówi Ziegel ist Ziegel i właściwie nie trzeba więcej tłumaczyć.
Że cegła jest cegłą. Przez długi czas na rynku, od czasów antycznych, królowała cegła pełna, o różnym kształcie, o różnych wymiarach, ale mniej więcej zbliżone gabaryty. Co ciekawe, pierwsza polska norma budowlana dotyczyła właśnie ustalenia wymiarów cegły. Pojawił się trend produkcji ceramiki z materiału poryzowanego, cieplejszego i dodatkowo jeszcze pustaki wykonujemy w technologii na piórowpust. To znaczy, że unikamy murowania spoin pionowych, murujemy tylko spoiny poziome. Te pustaki są dzisiaj powszechnie stosowane w budownictwie zarówno w Polsce, jak i w całej Europie.
Cegielnie zazwyczaj budowane są w pobliżu bazy surowcowej. Nie inaczej jest i w przypadku zakładów należących do grupy Leier. W pobliżu każdej cegielni znajduje się kopalnia surowca. Podtarnowski zakład to nie tylko cegielnia.
Zdecydowaliśmy, że warto, by zakład rozwijał się też w innych kierunkach, nie tylko opierając się na nodze ceramicznej, która wydaje się, że taka solidna, bo z gliny, prawda? Ale zaczęliśmy produkcję elementów żelbetowych. Prefabrykaty typu stropy filigran, nadproża sprężone ceramiczno-żelbetowe, no i oczywiście systemy kominowe.
Jak podkreśla zarząd firmy, podpierając się badaniami, najzdrowsze mieszkania są zbudowane właśnie z cegły.
Naszym zdaniem najzdrowsze i najbardziej przyjazne do budowy budynków mieszkalnych są właśnie pustaki z ceramiki. Zresztą to potwierdzają badania prowadzone na całym świecie. Do tego ta ceramika musi być nowoczesna. I tu jest właśnie nasza rola.
Głównym zarządzającym grupą Leier Polska jest Wilhelm Hipsak. To on zapoczątkował budowę zakładów w Malborku i nadzorował każdą inwestycję.
16 lat temu przyjechałem pierwszy raz do Tarnowia. Kupiliśmy tutaj cegielnia, potężna cegielnia. Parę lat temu był zakup Markowice i moja osobista rola jest wszystkie inwestycje, wszystkie kontakty, wszystkie rozmowy między właściciel pana Leiera i z nami i ustalimy różne rzeczy, mów inwestycja, dalszy rozwój.
Leier w Polsce rozpoczął swoją produkcję od zakładów w Malborku. Wytwórnia powstała w 1988 roku.
Jest to bardzo dobrze położone miasto z uwagi na logistykę. Jest bardzo blisko do Trójmiasta, do Elbląga, do Kwidzyna i w kierunku Tczewa i Starogardu, czyli ten punkt, który jest jednym z ważnych przy planowaniu posadowienia zakładu, został spełniony.
Malborski oddział to przede wszystkim produkcja prefabrykatów betonowych dla budownictwa i drogownictwa.
Prawie 40% naszej produkcji to są prefabrykaty betonowe, stropy, Leier Panel oraz 20% produkcji naszej to są ściany zespolone, jest to nowy produkt. Systemy kominowe stanowią już w tej chwili wyraźny procent naszej produkcji, ciągle go rozwijamy, wprowadzamy prawie rokrocznie jakiś nowy element, nowy system kominowy.
Zakład w Malborku przeszedł gruntowną modernizację, wymieniono m.in. maszyny kroczące na nowoczesne ciągi technologiczne.
Co roku nasza firma się rozwijała, modernizowała. Z tych maszyn, które były na wstępie, czyli maszyny kroczące, tak zwane pustaczarki kroczące i ten cały system dla sektora indywidualnego, no przeobraził się w tej chwili w maszyny wysokowydajne. Przeobraziliśmy zakład w prefabrykację elementów betonowych.
Od 2010 roku pod flagą Leiera pracuje cegielnia w Markowiczach koło Biłgoraja. Od tego czasu podwoiła swoją wydajność.
Zakład na dzień dzisiejszy już jest po wszystkich etapach zmian organizacyjnych, wdrożenia nowych technologii, nowego typu szeregu pustaków. To wszystko już jest za nami. Niesłychanym, miłym zaskoczeniem przyjąłem odzew załogi prywatyzowanego zakładu.
Proces produkcji cegieł i pustaków ceramicznych oraz pustaków stropowych to złożony łańcuch produkcji.
Baza surowcowa, no, którą transportujemy samochodami i usypujemy hałdę. Potem jest surowiec dołowany na dołowniku, no i produkowane są półfabrykaty, czyli formuje się poszczególne asortymenty i do suszarni, żeby to wysuszyć, potem wypalić, przeładować z wózków suszarnianych na piecowe, wypalić, no i rozładować, no i jak najwięcej, żeby się znalazło u klienta, a najlepiej wszystko.
W zakładach produkuje się również wyroby betoniarskie, m.in. dla drogownictwa.
Produkcję krawężnika zaczynamy od zasypu leja zasypowego numer 1 zaprawą do podstawy. Następnie mieszalniczy miesza drugą zaprawę do górnej powierzchni. W momencie, gdy już wszystko mamy nasypane, uruchamiamy maszynę. Zasypujemy wagonem formę, ubijamy. Następnie jest zasypana druga wierzchnia górna, która kończy produkt całkowicie.
Największą wartością w firmie jest kapitał pracowniczy. Zatrudnieni codziennie dbają o to, by proces produkcji przebiegał płynnie, a wytwarzane materiały miały odpowiednie parametry. Jak na co dzień wygląda praca w zakładach i czym zajmują się zatrudnieni?
Pracuję na zbrojarni przy produkcji płyt stropowych panel. Zaczyna się od szalowania. Najpierw przychodzi brygada, szaluje, później my jako zbrojarze przychodzimy, rozkładamy druty zbrojeniowe i po kolei rozmierzamy, spinamy, specjalne spinki są do tego.
Jestem na warsztacie ślusarzem. Praktycznie cały czas pracuję. Naprawiamy Maszyny, inne urządzenia, które są tutaj na terenie zakładu, zepsują się, no to się remontuje.
W firmie Leier Polska pracuję od 2012 roku i od niedawna jestem tutaj na stanowisku w biurze, na stanowisku specjalisty spraw sprzedaży. Zajmuję się przede wszystkim dokumentacją, raportowaniem tutaj w zespole.
Zajmuję się fakturowaniem towaru sprowadzonego z firmy naszej na Słowacji w Petrovanach. Przyjmuję dokumenty PZ i takie inne różne rzeczy.
Zajmuję się tutaj płacami i kadrami. Współpracuję z koleżankami, po prostu kontrolujemy sobie pracę naszych pracowników w sensie takim jak zatrudnienie, wynagrodzenie.
Proces produkcji i zalety wyrobu strop Filigran przybliża prokurent Leier Polska S.A.
Są w projekcie, tam jest rysowane w biuro, jakie są rozmiary, jaka szerokość, długości, ile stal jest potrzebna. I jest przygotowane, zbrojone na stół. Przyjadę beton, beton będzie zalany, około 5 cm grubość i po drugi dzień już będzie ściągany do przewóz i na budowę będzie założone na mury i jeszcze zalane z betonem. Szybko technologia.
Leier zatrudnia 500 pracowników na terenie Polski. W 2015 roku polskie spółki Leiera zostały połączone pod nazwą Leier Polska S.A. Swoją siedzibę główną zakłady mają w Woli Rzędzińskiej koło Tarnowa. Rodzinny holding Leier to nie tylko Polska, jest również aktywny na terenie Austrii, Węgier, Słowacji, Rumunii i Chorwacji.